Połknęli przynętę. Pora aktywować pułapkę. Ciągle mają czym kąsać, co? Rozwalić te generatory. To powinno wyłączyć baterię turbolaserów.
Eskadra niebieskich, szykujcie się. Załatwi!
Dobre wieści, wsparcie!
Są tu nasze myśliwce! Najwyższy porządek nie może ich zniszczyć!
Teraz albo nigdy, niebiescy.
Nie będzie już sprawiał kłopotów.
Rozwalić te generatory.
Dobra robota!
Nasze myśliwce zakończyły atak.
Statek zniszczony. Gotowe strzelać.
Statek długo nie wytrzyma.
Nie będzie już sprawiał kłopotów.
Już prawie. Niszczyć dalej te generatory.
Melduje się komandor Dameron.
Mało rozsądne było. Nie zastanawiaj się. Działaj!
Ten niszczyciel bunkrów zaraz padnie! Bronić go, jak długo się da! Dobra robota. Turbolasery wyłączone. Czas skupić się na myśliwcach.
Niech moc cię przeniknie.
Niszczyciel bunkrów zniszczony! Wrogie transportowce opuszczają niszczyciel. Nie dać im uciec. Wrogie transportowce z żołnierzami. Próbują uciec.
Wieje z tego złomu!
Komu potrzebny komputer celowniczy? Już po mnie! Moc wskaże wam drogę!
Uwaga! Transportowce najwyższego porządku opuszczają hangar.
Świetny strzał!
Poszła torpeda! Załatwione! Wracamy do bazy. BB-8, raport uszkodzeń!
Nieprzyjaciel poległ.
Wrogie transportowce opuszczają niszczyciel. Nie dać im uciec. Wrogie transportowce umknęły. To zmniejsza szanse na zwycięstwo.
Kiepsko!
Transportowce uciekają.
Cel zestrzelony.
Dobra, jestem gotowa. Gdzie pierwszy cel?
Zobaczmy, jak im się to spodoba. I po problemie. Stabilizator porządnie oberwał!
Misja jest najważniejsza. Naprzód!
To już prawie wszystkie transportowce. Wykończyć resztę. Transportowce uciekły z pola bitwy. To utrudni nam działania. Uwaga! Transportowce najwyższego porządku opuszczają hangar.
Melduje się dowódca czarnych.
Robi się nas coraz mniej. Skończcie to szybko, albo będziemy musieli się wycofać. Transportowce zniszczone. Wznowić atak na niszczyciel.
Sokół nie jest stworzony do takiego ostrzału.
Zniszczyć pole ochronne mostku dowodzenia. Trafimy tam parę razy i będzie po okręcie. Nasz kolejny cel to pole ochronne na śródokręciu.
Mój statek! Mój piękny statek!
Możemy to skończyć. To tyle z moich...
Już prawie po wszystkich!
Się nagle nie zmieni, wygramy to!
Żegnaj.
Natarcie się powiodło. Dobra robota.
Nie mogę poderwać maszyny! Strzelam do ciebie!
Ciemna strona silna.
Pole ochronne znów włączone. Rozwalcie te tarcze.
Han Solo, kapitan Sokoła Millennium.
Nie przestawajcie! Wygramy to!
Czujniki informują, że najwrażliwsze jest przednie pole ochronne.
Mój X-Wing ledwo ciągnie.
Mostek dowodzenia jest odsłonięty, ale mamy niewiele czasu.
Możemy to skończyć.
Przeciwnik trenuje na moim X-Wingu celność.
Dzięki za wsparcie. Takie jest życie.
Do wszystkich jednostek wycofać się. Ponosimy zbyt duże straty. Przybył najwyższy porządek, oby te generatory zadziałały.
Ruch oporu liczy na nas.
Nie pozwólcie tym TIE strzelać w słabe punkty generatorów.
Mam ich! Stabilizacja!
Dzięki.
Przybyły wrogie myśliwce. Przerwać ich nalot.
Dobry strzał!
Te generatory pola nie są przystosowane do walki. Chronić je! Nasze jednostki są pod ostrzałem wrogich myśliwców.
Znam jest moc.
Końca dobiegła ich droga.
Generatory pola potrzebują ochrony podczas aktywacji. Zachowajcie czujność.
Swój koniec znaleźli. Agresorzy z tyłu!
Namieszajmy tu trochę!
Wypluj te słowa.
Nasi technicy pracują nad naprawami. Walczyć dalej, albo nie będzie już o co.
Trafiono mnie.
Ci goście to pestka!
Prawie powstrzymaliśmy falę ich natarcia. Jeśli zniszczymy jeszcze kilka myśliwców, reszta naszych powinna zdołać uciec.
Mój statek trafiony. Wzrosła prędkość moja.
Wzruszyłem się. To wszystko dla nas?
Trafili mnie.
Odpieraliśmy ich tak długo, jak się dało. Nasi ludzie przeżyli i mogą walczyć dalej.